Jakiś czas temu wrzuciłam Wam na Instagrama filmik z kilkoma broszkami, który łączył wizerunek faraona jako identyczny motyw z metalu. I pytaniem, z jakiego kraju pochodzą, w sensie producenta. Dziś odpowiedź: Czechy. Skąd wiadomo? Ano dawno, dawno temu żyli sobie w przedwojennych Czechach bracia Max i Norbert Neger. Robili bardzo specyficzną, acz niesygnowaną biżuterię. Część modeli jest potwierdzona, że to od nich, część to tylko atrybucja. O braciach Neger jeszcze w tym roku opowiem, bo to bardzo ciekawy temat, ale wracam do faraonów. Bracia tworzyli biżuterię na bazie ogólnodostępnych komponentów, czyli inni czescy rzemieślnicy także takich używali. Tylko w innym układzie, kolorystyce i chyba przede wszystkim mniej zdobne. Robili bardzo dużo biżuterii stylizowanej na egipską, bo to był wtedy bardzo modny temat. I bardzo różnych faraonów do niej używali, w sensie tych komponentów. Tych szklanych elementów, z których Czesi mogli składać biżuterię, było całkiem sporo. Tu macie fragment jednego z wzorników. Czyli nie tylko bracia Neger, ale też inni czescy rzemieślnicy mogli z takich elementów korzystać. Wśród biżuterii przypisywanej braciom Neger znalazłam trzy egzemplarze, broszkę, bransoletkę i naszyjnik z dokładnie tym wizerunkiem faraona, który pokazywałam Wam w swojej biżuterii. Tu macie broszkę z 1923 roku. Tu bransoletka z kolekcji Barbary Jones. A tu naszyjnik z jednego ze sklepów internetowych. Czy to znaczy, że ta biżuteria, którą Wam pokazywałam, jest od braci Neger? Absolutnie nie. Ale to oznacza, że na 100% jest czeska. A co z datowaniem? Ano, z tym jest gorzej. Po wojnie nadal część elementów będzie w użyciu. Tu już trzeba będzie zwracać baczniejszą uwagę na zapięcie oraz na jakość tych elementów. Bywają niedokładnie odlane, wyciśnięte, wycięte. A skoro jesteśmy przy faraonach, to te dyndadła też mogą Wam wskazywać na Czechy. Przyjrzyjmy się im dokładniej. Czy ja już wspominałam, że na starocie dobrze jest chodzić w dobrych okularach lub z lupą? <laughs> Będę to często powtarzać. Te dyndadła mają wzór starannie wycięty. Te z kolei mają dość niestarannie wybite elementy. Przyjmuje się, ale tylko przyjmuję. Jeszcze tej informacji nie potwierdziłam na 100%, że te gorsze są powojenne. Dla przykładu wrzucam Wam te same dyndadła w biżuterii czeskiej, którą znalazłam w internecie. Wnioski z tego filmiku. Jeśli macie coś z dokładnie takim pyzatym faraonem, to jest to biżuteria czeska. Jeśli macie coś dokładnie z takimi podłużnymi elementami, o takim samym wzorze, czy to w naszyjniku, w broszkach czy wisiorach, to też jest czeska biżuteria.